Ale odebrał to Czosnyka. Kuba Czosnyka zablokowany przez Turowa. Czosnyka, ależ ten gość walczy! Do Klicha, Jan Klich broni Bahri! Nie, Krapak widać, że grał w futsal. Tutaj bardzo ładnie robi przejście ze złamaniem. I teraz ściana z Mospanem, ale to chyba nie tak miało wyglądać. Wandasz. Wandasz, ależ mu głęboko w oczy spojrzał Omelczuk. W drużynie Mospan i Czosnyka kontra 2 na 2. Już pokazuje się Wandasz, uderzenie słupek! Do swojego imiennika Zakarowa czy do Krapaka. Omelczuk, strzał z dużego palca, pierwsze celne uderzenie ukraińskiego Legionu. Jan. A teraz Turow. Turow, Omelczuk, Omelczuk z Czosnyką, broni Drużyński. Saszę. Możecie również zobaczyć Saszę w Nalfie i to aż trzech naraz. Takie rzeczy. A teraz dobre uderzenie Kowalówki. Jeszcze Jędrzej Kowaliński do Klicha, ależ uderzył! Ależ to zrobił Jan Klich. Teraz Mospan. Mospan do Turowa, Turow w polu karnym. Ależ to obronił Drużyński. 3 na 3. Ale teraz będzie 2 na 2 w drugą stronę. Krapak. Ależ ślamazarny powrót Lagi. Laga sobie nie może pozwolić na takie powroty. Bo to wyglądało jak powrót do starej stawki VAT-u. Rywala. Turow. Turow będzie chciał się obrócić albo zagrać ścianę. Turow! I gol! Mamy czas. 43, czyli 30 więcej. No ale tak jak mówię, wszystko tutaj może się zdarzyć. A Zakarow uderza, broni Drużyński. Turowa. Teraz odbiór Bartyzela i kontra. Ależ teraz zagrał to Klich, Kowaliński, ręka! Ręka. Zobaczyć. No ale my tutaj nie mamy tej możliwości, a sędzia gwizdże to, czego jest pewien. Kowaliński, Klich! Jeszcze raz Klich i gol! Na tej pozycji. Trietiak. Ależ strata! Wandasz! Wandasz i gol! Tak, Turow. 8 minut 40 sekund. Omelczuk i gol! I bramka! Bo rywal im nie pozwala. Ależ teraz Krapak uderzał pierwszej piłki do bitka Turowa, nie! Ależ teraz Krapak uderzał pierwszej piłki do bitka Turowa, nie! Próbował nakręcać, ale gracze Lagi jadą na dupach. Umiejętności umiejętnościami, ale kultura kulturą. Teraz Turow! Ależ teraz się zakotłowało. Drużyński. No, coraz mniej czasu. Ależ teraz to zrobił Czosnyka! 4! Utrzymał się przy piłce Marucha. Ależ ma Klej, Krapak.
Jan Klich czy Bachri? Ależ to chciał sprytnie zrobić Klich, nie ma gola. Wyrzut na Czosnykę, czy... I druga bramka Kuby Czosnyki, 5-2. Mieć jakieś trafienie. Fantastyczny mecz Lagi, naprawdę nie spodziewałem się, że tak dobrze taktycznie zagrają. No i